pięć złotych z Józefem Piłsudskim w drugiej Rzeczpospolitej. Występują dwa typy. Jeden z, z y, orłem urzędowym, drugi, znany Wam już z poprzedniego filmu, z orłem legion, z czapki legionistów, czyli legionowy. To jest przedstawienie ich typów, różnic i innych rzeczy. Pierwszą różnicą, którą zauważyliście już, były inne orły. Tak. Ten jest w folderze z poprzedniego filmu. I ktoś może mi później w komentarzach napisać, że y, mają stany różne. No to tak, mają stany różne. Ten jest cięższy do zdobycia, a ten jest pospolity, lecz nie aż tak drogi. Tak. A teraz do różnic. Na pięciozłotówce z orłem urzędowym znajdziemy datę na rewersie, lecz na pięciozłotówce z orłem strzeleckim znajdziemy datę na awersie. Tu akurat jest data trzydzieści cztery, oczywiście tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery, bo tylko w tym roczniku występuje ten otóż, ta otóż pięciozłotówka. Następnie, następną różnicą będzie Znaczy, nie następną różnicą, lecz teraz o ich pospolitości i cenach i rocznikach. Ten z, z orłem strzeleckim występuje tylko w dacie tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery, jak, jak wcześniej wspomniałem, lecz ta pięciozłotóweczka występuje od <clears throat> daty tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do daty, o ile się nie mylę, tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Odmian nie mają, więc o odmianach nie będę mówił, bo ich nie ma. Więc teraz o rzadkości. Tą monetę z orłem urzędowym w takim stanie, to jest może stan dwa plus, możemy kupić za plus minus sto złotych, lecz tą z orłem strzeleckim w stanie trzecim, dajmy na to, tak jak mój, no ja mam trzy plus albo tam dwa minus, kosztuje sto w górę. Więc tego możemy mieć ładnego, błyszczącego się za niewielkie pieniądze. Jeszcze sobie zobaczcie rewersy tych monet. Orzeł urzędowy to taki jak jest tu, jak, takie jak widzimy tu, czyli z koroną. Oczywiście w latach P R L u tą koronę z orła zdjęto. I teraz tu zapytacie, że jak na monetach drugiej R P orzeł ma koronę, to czemu tu nie ma? Już wyjaśnię, ponieważ to był orzełek z czapek legionistów, a na tamtych czapeczkach nie występowała korona.
W obydwu monetach rant jest. Muszę złapać ostrość. Ząbkowany. Nie wiem, czy tu mi się uda to pokazać. Jest. O, była przez chwilę ostrość. O, teraz ładnie widać. Więc, przepraszam. To było na tyle w tym odcinku i cześć.